Czołem moje Study Buddies, z tej strony Wasza PolishNotes i witam Was w tak wyczekiwanym kolejnym odcinku pierwszych stron zeszytów. Dzisiaj robię kolejne pięć przedmiotów, a czeka na nas jeszcze kolejne pięć, także koniecznie zasubskrybujcie ten kanał i włączcie powiadomienia, żeby nie przegapić również kolejnego odcinka, gdzie będę robić języki obce i nie tylko. Jeśli macie życzenia dotyczące kolejnych przedmiotów w kolejnym odcinku, dajcie mi koniecznie znać w komentarzu. A pytanie odcinka to, bez czego byście nie przetrwali w szkole? Co jest takim waszym must have, czy to w plecaku, czy gdziekolwiek, dajcie mi koniecznie znać. Jeśli chodzi o używany przeze mnie zeszyt w tych odcinkach, to oczywiście ten od Cover Lover, który ma genialną jakość papieru. A co najważniejsze, możecie własne zeszyty totalnie spersonalizować, wybrać okładkę, ułożyć ją, mieć nawet zdjęcie własne, mieć własny cytat. Także to jest super sprawa. A dodatkowo, jeśli nie chce Wam się projektować, to możecie zakupić taki oto zestaw pięciu notesów. Jest również więcej opcji do wyboru. Ten właśnie zeszyt pochodzi z takiego zestawu, a na ich stronie są dostępne również planery, jest dużo nowości, także koniecznie sprawdźcie. A ja mam jeszcze dla Was kod rabatowy, moi drodzy, na aż trzydzieści procent. Jeśli zaś chodzi o inne przybory, których używam w tym filmiku, to linki do nich postaram się włożyć wszystkie albo do opisu, albo do przypiętego komentarza, żebyście mogli sobie te same produkty po prostu zakupić. Dobra, kochani, zeszyty w dłoń, przybory w dłoń i lecimy z językiem polskim. W tym roku postawiłam na boćka. A czemu na boćka? Naprawdę byłam w szoku, gdy wróciłam z mojego Erasmusa do Polski, ile my bocianów mamy. Znaczy się wiem, że to jest nasz taki polski ptak i tak dalej, i tak dalej, ale w tym roku to dosłownie widziałam chmarę jak nigdy w życiu, a w Słowenii nawet na ani jednego nie natrafiłam, także stwierdziłam, że bociek jest taki typowo polski, zrobię go jeszcze uroczego, słodkiego, będzie trzymał taką, powiedzmy, tabliczkę, którą się zwykle widzi przy wjeździe do miasta, na której będzie napisane język polski. I tutaj do tej okładki użyłam mojego cienkopisu z Microna, a również cienkopisu ze Staedtlera. No a żeby pokolorować, użyłam kredek, jak i moich ukochanych Mildlinerów, których kolekcję mam dosyć pokaźną i nigdy mnie nie zawiodły, a poza tym bardzo wygodnie się koloruje końcówką pędzelkową. Tego samego koloru użyłam do serduszek, do dziobka i do nóg, A koloru zielonego, takiego powiedzmy zielonomorskiego, który zwykle na tabliczce widzimy, wykorzystałam właśnie na tabliczkę. Nie jestem w tabliczkach ekspertem, zrobiłam co mogłam, nie oceniajcie mnie proszę. No ale bociek oczywiście ma czarne elementy też, także postawiłam na czarny brush pen, żeby pomalować mu końcówki skrzydeł, jak i ogona. Zabrałam się potem za kolorowanie kredkami. Chciałam, żeby było widać, że jakieś tam pióra faktycznie ten bociek ma, żeby był deczko bardziej trójwymiarowy, dlatego sięgnęłam po różową kredkę, żeby zrobić mu takie rumiane policzki, a następnie brązowo-szarą kredkę, żeby pomalować mu nieco piórka. Możecie również pocieniować mu nóżki, używając jakiegoś brązowego, powiedzmy, koloru, jakiejś brązowej kredki. Żeby było widać, że w ogóle ten bociek na czymś stoi, postanowiłam również tą samą kredką, którą użyłam do piór, zrobić mu grunt pod nogami. I voilà, mamy okładkę z polskiego, jest delikatna, urocza, mi się bardzo podoba. Teraz, kochani, matma, na którą na pewno bardzo długo czekaliście, ponieważ matma jest dosyć ciężka do wymyślenia, jeśli chodzi o stronę tytułową zeszytu. No i znowu będziemy rysować rączki, kochani, no co poradzę. Taki po prostu wpadł mi pomysł do głowy, że zrobimy rękę trzymającą złote balony, które zwykle widzimy na czyichś urodzinach, rocznicach czy tego rodzaju imprezach. Ja nigdy nie miałam okazji takiego balona mieć. Jeśli mieliście na swojej imprezie urodzinowej, czy powiedzmy na rocznicy rodziców, czy coś, takie balony koniecznie dajcie mi znać. Ja tutaj również używam czarnego cienkopisu. Rysowałam moją dłoń, rysowałam również balony, a żeby wydawały się bardziej pękate, po bokach postawiłam na pewnego rodzaju takie szlaczki, zawiasy. Specjalnie oprócz cyferek narysowałam literkę M, taki balonik lekko obrócony bokiem, żebym mogła zrobić napis matematyka. Jeśli zapytalibyście mnie, jakich kredek dokładnie używam, oj, byłby problem, kochani, ponieważ ja używam wszystkich kredek, nic się u mnie nie marnuje, więc używam kredek nawet takich, których używałam za dzieciaka, nadal je mam, nadal je wykańczam, ale oczywiście jeśli pamiętam, jakie modele zwykle używam najczęściej, to oczywiście wrzucę również linki. A tutaj zabieram się za kolorowanie mojej dłoni, robię również delikatne cienie. Tutaj używam również kredek do moich balonów. Zwykle są one w kolorach takiego brudnego żółtego. Jest również taki, powiedziałabym, zielonkawy oraz taki słoneczny, żółty, takie dosłownie żółteczko. I polecam Wam poeksperymentować tutaj z cieniami, pozostawić odrobinkę białego miejsca, żeby wydawało się, że te balony są poniekąd błyszczące, ale żeby jeszcze bardziej podbić ten efekt, to użyłam mojego ukochanego białego żelopisu, który w takich sytuacjach sprawdza się po prostu idealnie. No ale dobra, mamy rękę, mamy balony i zabrakło mi tutaj błysku, dlatego użyłam zakreślacza firmy Faber-Castell.
Oni wypuścili teraz zakreślacze brokatowe, które są naprawdę kozak. Problem jest w tym, że strasznie przebijają, także aż po prostu męczą tą kartkę okropnie, ale czasami warto się poświęcić, bo efekt moim zdaniem jest naprawdę fajny. Kilka z tych błyskotek jeszcze zakolorowałam czarnym cienkopisem i uważam, że efekt końcowy jest naprawdę bardzo spoko, a sama okładka nie jest trudna w wykonaniu. Teraz nie taka skomplikowana historia, bardzo mi się ta okładka spodobała w tym roku. Postawiłam na Anubisa, boga śmierci egipskiego. Ogólnie jak byłam młodsza, bardzo się fascynowałam historią Egiptu, był to mój ulubiony temat na lekcjach historii i takiego właśnie Anubisa postanowiłam narysować. Możecie to potraktować jako pewnego rodzaju line art. Mi zależało na tym, żeby ten Anubis był jak najbardziej symetryczny. Jak widzicie, starałam się, aby wszystkie linie były równe, żeby po prostu jakby przedzielić takiego Anubisa na pół, to żeby lewa i prawa strona były dosłownie identyczne i wbrew pozorom nie jest to takie skomplikowane do wykonania, szczególnie kiedy macie kropki albo kratki w waszym zeszycie. Jeśli chodzi o napis historia, to była kwestia totalnie losowa, bo pomyślałam, chcę zrobić coś, co będzie chociaż odrobinę wyglądać po egipsku i zrobiłam taki trochę wybazgrolony ten napis, ale uważam, że efekt końcowy jest jak najbardziej w porządku i można byłoby stwierdzić, że poniekąd on mm, do tego starożytnego Egiptu tam gdzieś tam, prawda, coś tam go dotyka, smyra i tak dalej. <laughs> Znowu będę mieszać dwie techniki, użyję znowu moich mildlinerów, ponieważ bardzo wygodnie się nimi koloruje tego rodzaju linie, ale również użyję kredek, o czym dowiecie się zaraz. Tutaj użyłam dwóch kolorów, użyłam takiego ciepłego żółtego oraz nieco stonowanego czerwonego, którego również używałam do bociana. Żeby był fajny kontrast kolorystyczny, postawiłam również na zielenie, fiolety, błękity, używałam do tego zakreślaczy, mildlinerów, wszystko co możliwe, żeby uzyskać fajny, nasycony efekt. A do zakolorowania mojego Anubisa, który teoretycznie powinien być czarny, ale wtedy nic nie byłoby widać, to postawiłam na srebrną kredkę. Srebrną, czyli tak de facto szarą, ale jeśli ktoś się uprze, może to być srebrna kredka. Pomalowałam również ketę mu na żółto, żeby było oczywiście bogactwo, bo bogactwo musi być, biedy nie ma. Jako że jest to poniekąd piesek, musi mieć taki błyszczący, mokry nosek. I pokolorowałam samą górę mojego boga śmierci na zielono, bo jeszcze tego koloru mi brakowało, a chciałam, żeby ta strona była kolorowa, ale jeśli bardziej Wam się podobała w wersji bez kolorów, jak najbardziej możecie ją takową zostawić. A teraz, moi drodzy, będziemy robić francuski, będziemy robić baguette i będziemy używać takich oto zestawów. Najpierw weźcie linijkę. Dobra, już mam dosyć, <laughs> już mi starczy tego francuskiego akcentu. Tak czy siak bierzecie linijkę i żeby fajnie zaznaczyć tą naszą stronę tytułową, tworzę pewnego rodzaju rąby. Tylko nie zróbcie takiego błędu jak ja, że wcześniej linijkę miałam umorusaną jakimś czarnym Cienkopisem, bo skończycie z takim babolem, jak tam mam w górnym prawym rogu, gdzie linia zrobiła mi się naprawdę bardzo ciemna, ale uważam, że reszta wyszła mi jak najbardziej w porządku. Rysuję moją bagietkę w opakowaniu. Dodatkowo maluję taką oto wstążkę i powiedzmy jakieś tam ziółko do tego przyczepiam czy coś, a na dole będzie napis baguette, a jeszcze niżej lekkim takim kaligraficznym napisem tworzę nazwę tego przedmiotu, czyli francuski. Używam do tego brushpena firmy M N G, moje ukochane brushpeny, które z całego serca polecam, a samą moją bagietkę, jak i opakowanie koloruję losowymi kredkami i to opakowanie będzie w kolorze flagi Francji, czyli mamy niebieski, mamy po prawej stronie czerwony, czyli wszystko tak jak być powinno. Dla kontrastu użyłam pomarańczowej kredki, żeby zrobić moją wstążkę, no i oczywiście zielony na ziółko. Moja rada, jeśli chodzi o kolorowanie, czasami kolory, które wydają nam się po prostu nietuzinkowe, dziwne, bardzo dobrze działają w takich miejscach. Na przykład nigdy bym nie pomyślała, żeby użyć nieco żółtego, a nieco żółtego użyłam i uważam, że efekt końcowy był jak najbardziej w porządku. Pobawcie się z tymi kolorami, czasami możecie wpleść jakieś zielenie, niebieski i naprawdę to sprawia, że nasze przedmioty na tych stronach tytułowych robią się najzwyczajniej w świecie bardziej trójwymiarowe, fajniejsze. I na sam koniec, dla lepszego efektu, znowu używam mojego białego żelopisu, żeby mój napis był bardziej widoczny, żeby był taki bardziej naprawdę, wiecie, fajny. <laughs> No i kochani, ostatni przedmiot postawiłam na rosyjski, na dziko, czemu nie? Tutaj zainspirowałam się, kochani, obrazkami z Tumblra gdzieś tam z dwa tysiące piętnastego roku i rosyjski kojarzy mi się jak najbardziej z Adidasem, z hardbassem, taką kulturą, wiecie, słowiańską, gdzie wszyscy chodzą w dresach i tańczą właśnie do jakiejś techniawy. Także narysuję typową dziewczynę w czapce Adidas z dresem w trzy paski i uważam, że jest to taki fajny, nietuzinkowy pomysł. A co jeszcze było moją inspiracją, zobaczyłam obrazek dziewczyny, która na studniówkę wbiła w całym zestawie z Adidasa i powiem Wam, wyglądała genialnie. Także <laughs> jeśli macie ochotę tak wbić na studniówkę, to czemu nie? A na razie zabieram się za moją stronę tytułową. Tutaj używam wszystkiego czarnego, to będzie biało-czarna strona, tak jak logo Adidas. I używam różnego rodzaju mazaków, używam czarnego zakreślacza, używam cienkopisów o różnej grubości, a cienie tworzę, robiąc małe kreseczki jedną obok drugiej. Tak jak zwykle to robię, ci, którzy mnie znają i oglądają moje filmiki, wiedzą, że to moja ulubiona technika. I tak samo robię włosy.
Ten rysunek ma być minimalistyczny, także tutaj zapominam o kolorach, zapominam o jakichś ekstremalnych szczegółach, a mój napis robię również czarnym zakreślaczem. Miała to być nieco czcionka przypominająca Adidasa, nieco mi to nie wyszło, nie będę ukrywać, ale czy jestem zła, że wyszło jak wyszło? Nie, bo uważam, że efekt końcowy jest jak najbardziej w porządku. I tak prezentuje się moja okładka na końcu, kochani. Jest bardzo łatwa do wykonania, nie zajmuje dużo czasu, także możecie ją robić w totalnym relaksie i bez pośpiechu. I to by było na tyle, kochani. Dajcie mi znać, która okładka Wam się podobała najbardziej i wyczekujcie kolejnego odcinka, bo jeszcze dużo przedmiotów mamy do zrobienia. Oczywiście wrzucę go przed rozpoczęciem roku szkolnego, żebyście mieli wystarczająco czasu. No i nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału, bo już wkrótce rozdanie na sto tysięcy subskrybentów. Do zobaczenia następnym razem i cześć, cześć!